Początki miasta Grybów utworzonego na prawie magdeburskim sięgają okresu średniowiecza, kiedy to w roku 1340 król Kazimierz Wielki wybrał stosunkowo dobrze rozwiniętą osadę na południowych rubieżach państwa polskiego i nadał jej nazwę Grünberg, czyli miasto Zielonych Wzgórz. Akt lokacyjny wręczył mieszczaninowi sądeckiemu Hanko znany patrycjusz krakowski Wierzynek. Grybów ponownie otrzymał prawa miejskie w 1488 roku. Był siedzibą starostwa niegrodowego, ośrodkiem handlowo-rzemieślniczym, głównie w zakresie sukiennictwa. Istniała tu między innymi szkoła Wita Stwosza i istnieje pewne prawdopodobieństwo, że tutaj powstała słynna figura tzw. Madonny z Krużlowej. Miasto było wielokrotnie niszczone, nie tylko przez Szwedów, ale też w 1657 roku przez Węgrów. W czasie potopu szwedzkiego doszło do bitwy pod Czerwoną Górą, obecnie Orlik Grybowski nad rzeką Białą. W okresie długoletniej historii Grybów przeżywał okresy rozkwitu i upadku. Miasto parokrotnie płonęło, ale był również okres, kiedy stanowiło siedzibę powiatu rozciągającego się od Krynicy aż po granicę ziemi ciężkowickiej. Odwiedzali ten teren Kazimierz Pułaski, Wincenty Witos, Artur Grottger, Stanisław Wyspiański, Józef Mehoffer. Przejeżdżał przez miasto na swojej kasztance Józef Piłsudski. W okresach rozbiorów Polski odwiedził je cesarz Franciszek Józef I, a książę austriacki Hosch wybudował w miejscu dawnego zamku dworek, który do dzisiaj ozdabia swoją architekturą centralną część rynku.
W początkowym okresie okupacji niemieckiej utworzono w Grybowie getto, do którego przesiedlono Żydów z okolicznych miejscowości. 24 kwietnia 1942 roku w Parku Miejskim rozstrzelano 11 członków Rady Żydowskiej. 20 sierpnia tego samego roku szef nowosądeckiego gestapo Heinrich Hamann przystąpił do likwidacji getta grybowskiego. 360 osób rozstrzelano w Białej Niżnej, a pozostałych popędzono do sądeckiego getta. W Grybowie znajduje się synagoga zbudowana w 1909 roku, najprawdopodobniej na miejscu starej synagogi. Była ona czynna jeszcze w czasie II wojny światowej do początków 1941 roku. Później hitlerowcy nakazali ją zamknąć i doprowadzili do jej znacznej dewastacji. Aktualnie synagoga wymaga remontu. W Grybowie nad rzeką Białą znajduje się również zabytkowy budynek plebanii. Obecnie mieści się w nim siedziba Muzeum Parafialnego. Najdawniejsza plebania grybowska znajdowała się obok kościoła parafialnego świętej Katarzyny i jak całe miasto ulegała częstym pożarom. Po kolejnym z nich, który strawił ją w końcu XVII wieku, ówczesny proboszcz postanowił zbudować nową plebanię nad rzeką Białą w pobliżu ówczesnego kościoła świętego Bernardyna. W 1970 roku budynek plebanii został wpisany do rejestru zabytków. Uwagę przyciąga grybowski rynek, którego układ architektoniczny z kamienicami z XIX wieku objęty został ochroną konserwatorską. Znajduje się na nim m.in. ratusz neogotycki wybudowany w 1902 roku, budynek dawnego liceum ogólnokształcącego imienia Artura Grottgera, a przede wszystkim neogotycka bazylika mniejsza pod wezwaniem świętej Katarzyny wybudowana w latach 1909-1914. Pierwszy kościół pod wezwaniem świętej Katarzyny Aleksandryjskiej ufundował Kazimierz Wielki, o czym informuje dokument lokacyjny miasta z 15 maja 1340 roku. W 1662 roku miał miejsce poważny pożar, w którym kościół parafialny uległ dużemu zniszczeniu. Z pierwotnego wyposażenia do czasów współczesnych przetrwała jedynie figura Matki Boskiej z Dzieciątkiem. Nowo wybudowany kościół został 10 maja 1705 roku uroczyście poświęcony przez biskupa sufragana krakowskiego Kazimierza Łubieńskiego.
Od tego czasu patrocinium kościoła poszerzono o patronat świętego Mikołaja. Wiosną 1908 roku rozpoczęto na jego miejscu budowę nowego kościoła. W 1909 roku położono fundamenty, w roku następnym poświęcono kamień węgielny. Ważnym momentem dla miasta był dzień 18 czerwca 1921 roku, kiedy podczas wizytacji biskup tarnowski Leon Wałęga dokonał konsekracji kościoła, nadając mu pierwotny tytuł świętej Katarzyny Aleksandryjskiej, Panny i Męczennicy.